Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny dzień składania. Tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, dzisiaj zajmę się tylnym wahaczem. Czy już będzie wahacz? Zamówiłem także tutaj tuleje do amortyzatorów, więc od razu amortyzatory do wahacza prawdopodobnie jutro założę, bo jutro powinna przyjść paczka. Także przyjdzie tutaj podkładka pod śrubę, której na razie nie ma. Ale dzisiaj zajmiemy się złożeniem tylniego wahacza oraz przednich lag. Tak, żeby mieć już wszystko gotowe na założenie kół. Także zapraszam wszystkich, ja zabieram się za robotę. Na chwilę przy stole, czyli mamy tuleje nowe, oś, dekielki, które powinny zakrywać tuleje. Zaraz zobaczymy, czy pasują. No, z bólem, ale powinno być ok. To i zestaw śrub, tak na dobrą sprawę ja zużyję tylko stąd podkładek sprężynowych. Śruby dam te, które tutaj dostałem od producenta tej osi. Czyli zabieramy się za wmontowanie tutaj i tutaj. Widzę, że są one dość ciasno spasowane, więc będzie trochę zabawy z tym. I potem oś na motocykl. Zapraszam. Tuleje to też samoróby. Znaczy samoróby, ktoś się po prostu wytacza. Rozmiar trochę jest przyduży, więc znów trzeba sobie pomóc sposobem jak przy główce ramy. Czyli zasuwamy śruba, podkładki i wciskamy. Chodzi w miarę rzeźko, bez jakichś tam większych problemów. Przynajmniej na razie. Tuleja jest. Z tego co mierzyłem, tutaj była różnica 15 setnych. Także no będzie to ciężko wchodziło. No nic. Przynajmniej luzów nie będzie. W podobny sposób wciskam drugą tuleję. Lekko ją tutaj liznąłem, żeby sam początek łatwiej wszedł. No i po wszystkim co? Będziemy montować to już na ramię. Także ja zakładam drugą i będziemy przenosić się na ramę. Jesteśmy już przy motocyklu. Udało się wcisnąć obydwie z bólami, bo z bólami, ale weszło to. I zakładamy.
Niestety będę musiał tutaj użyć pomocnika, czyli motka. Inaczej to nie pójdzie, bo dość mocno są te tuleje ściśnięte i naprawdę ciężko wchodzą. Także zasuwam. No i niestety się zatrzyma. Ponieważ oś wahacza nabiera ochoty do współpracy w zamrażarce, więc ja się zajmę przednim zawieszeniem. Zaczynamy. Czyli tak, ja mam ściągnięte tutaj tuleje, więc ściągam tylko zabezpieczenie. Idzie tutaj ta. Teraz tak, moje wchodzą w miarę. Jeżeli byście mieli problemy z włożeniem tych tulei, wystarczy wziąć sobie wrzątek, nalać do szklanki, zanurzyć to, żeby się chwilę nagrzało i powinno wejść. Moje wchodzą bez niczego, przynajmniej pierwsza weszła, a zresztą też. Czyli już siedzi. Wrzucamy zabezpieczenie. Siedzi. Kolejna rzecz, bierzemy sprężynę, wkręcamy, nakładamy i wychodzi. Teraz tak, na koniec, mam nadzieję, że będzie widać. Na koniec nakładamy podkładkę i uszczelkę gumową. Te uszczelki z GMO to są takie dość ciasnawe.
Trzeba je poukładać, żeby ładnie dolegały. I voilà. Mamy przygotowane. Teraz idziemy po naszą ładnie wychromowaną część i lecimy. Oczywiście smarowanie. Bez smarowania nie idzie. Lejemy po ściankach, ładnie rozchodzimy oliwę i ok. Tutaj trzeba wycelować. Także zrobię to poza kadrem. Ok, już ta śrubka wyszła. Czyli zasuwamy. Podkładeczka, nakrętka. I teraz tak, trzymając sprężynę, zakręcamy. Jak mocno zakręcamy? Z czuciem. Nie podam tutaj momentu, nie podam tutaj siły, tak, żeby nie urwać gwintu. To uszczelnia naszą lagę, więc dobrze by było, żeby to było w miarę dokręcone. Jeszcze ćwiarteczka. Ok. I mamy. Teraz tak, nakładamy tą tuleję, wbijając starą. Czyli wrzucamy i uderzając starą tuleją, nabijamy tą. Ja jeszcze będę sobie pomagał łożyskiem, czyli w ten sposób i nabijamy do samego końca, tak żeby zrobić miejsce na uszczelniacz tutaj. Także ja dobijam i zaraz będę z powrotem. Ja już mam tutaj wbite. Jak to robiłem jeszcze raz. Stara prowadnica, amortyzator wsunięty tak, by tutaj nie kaleczyć. I łożyskiem uderzałem. Trochę to czasu zajmuje, no ale działa. Teraz tak, zasuwamy z uszczelniaczem. Kolejna rzecz, która idzie. Idzie uszczelniacz do mojej lagi. Wchodzi tylko jeden, czyli oczywiście smarowanko. Smarujemy całego.
Żeby miał poślizg. Teraz jeszcze jedna uwaga, jeżeli tutaj byście mieli bardzo duże wżery, to proponuję wziąć folię streczową i owinąć to folię streczową, tak żeby nie uszkodzić uszczelniacza. Ja mam w miarę gładkie, nie ma tutaj żadnych zadziorów, więc o uszczelniacz się nie boję, ale mówię, jakbyście mieli jakieś zadziory tutaj na tej powierzchni, to najprościej jest właśnie wziąć folię streczową. Dociskamy uszczelniacz. Uszczelniacz siedzi. Bierzemy nakrętkę. Nakręcamy nakrętkę. Tu uwaga na gwint. Robimy to uważnie, na spokojnie, żeby nie przekosić gwintu, nie uszkodzić go, bo będzie problemik. Mi coś tutaj nie chce wejść. Mógł być jakiś brudek jeszcze. Ok, wkręcanie już idzie. Miałem delikatną zadrę w miejscu, gdzie wcześniej tarło po prostu, więc nakrętka ciężko łapała. A tak jak mówię, na spokojnie, żeby nie zepsuć. I teraz bierzemy klucz uniwersalny od wszystkiego. Delikatnie łapiemy, tak żeby nie porysować naszych ładnych chromów. I dokręcamy. I voilà. Trochę ciasno chodzi, ale się rozchodzi. Teraz tylko górna nakrętka, przynajmniej na razie. Potem jak będę montował, to i tak ją ściągnę. Obydwie lagi przednie mam złożone. Niestety po kilku próbach walki z tylnym wahaczem, widać młotki leżą nawet, no nie da się tego wcisnąć. Tuleje niestety są tak ciasne w tym wahaczu, że tej osi nie wcisnę tam. Pojadę jutro z tym do mojego tokarza, zobaczę, co mi powie. No i w najgorszym wypadku po prostu nową oś wahacza się wytoczy, ewentualnie się coś jakoś stuninguje te tuleje. Zobaczymy. Na razie to koniec. W następnym odcinku zrobię jeszcze jeden odcinek z przednimi lagami. Wezmę je, wrzucę z przodu na półki. To będzie jutro, sobie to ponagrywam. Zobaczymy jeszcze, co poprzychodzi, jak będzie w paczkach. Wszystkim dziękuję za uwagę i do zobaczenia.